Na deser najlepszy.
Dzień dobry. Za nami najdroższe święta od dwudziestu lat i to był główny temat rozmów przy świątecznym stole. Oczywiście oprócz wydarzeń w Ukrainie, oprócz solidarności z naszymi siostrami i braćmi, którzy zmagają się z rosyjskim najeźdźcą. Ale dziś chcemy mówić o drożyźnie, o szalejącej inflacji. Ten wykres pokazuje, że inflacja w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego jest porównywalna z inflacją na początku, z początku obecnego stulecia. I to jest główny problem, jak dziś otoczyć opieką polskie rodziny. Platforma Obywatelska ma odpowiedź. Prezentujemy pakiet ochrony polskich rodzin przed drożyzną. Ten pakiet składa się z trzech elementów. Chcemy zaproponować dwudziestoprocentowe podwyżki dla wszystkich zatrudnionych w sektorze publicznym. Chcemy zamrozić kredyt na poziomie, który będzie gwarantował spłacalność tego kredytu. I chcemy zaproponować obligacje antydrożyźniane, ponieważ zwiększenie w portfelach zasobów pieniężnych mogłoby przysporzyć jeszcze większej inflacji. I o tym dziś będziemy mówić. Pani posłanka Iwona Śledzińska-Katarasińska, bardzo proszę.
Dziękuję. Proszę Państwa, to tak brzmi oficjalnie sektor publiczny. A to są ludzie, to są pracownicy, bez których w ogóle nie moglibyśmy funkcjonować i bez których nie mogłoby funkcjonować państwo. To są nauczyciele, to są urzędnicy, to są pracownicy kultury, to są y, pracownicy cywilni służb y, wszelkich mundurowych, to są celnicy, to są y, pracownicy administracji skarbowej. To wszystko jest sfera publiczna, na nich trzyma się państwo. I ponieważ y, trudno ich y, dochody powiązać z wydajnością pracy, no bo jakże ją zmierzyć, z wyprodukowanym jakimś dobrem konkretnym, że tyle i tyle obrabiarek na przykład zrobili, to jest to sfera, są to pracownicy, którzy mają pieniądze z budżetu. To my uchwalamy corocznie, uchwalając budżet, jak gdyby krojąc te, te wydatki, tam się też znajduje ich poziom zarobków. I ta sytuacja doprowadza, że tak w gruncie rzeczy wśród pracujących są to No bardzo źle wynagradzani pracownicy, przecież wiemy, jak na jednym etacie, może ile zarabia nauczycielka w jakiejś małej miejscowości. Przecież wiemy, ile zarabia urzędniczka, do której idziemy i się czasem wściekamy, bo ona gdzieś wolno pracuje albo nie załatwia jakiejś pracy, nie sprawy. A to jest wszystko ich byt, ich rodzin. Przy tej inflacji, jaka jest, przy tej drożyźnie, legą w gruzach. To są ludzie, którzy zaczynają żyć od pierwszego do pierwszego, a jeszcze, nie daj Boże, zaczną brać jakieś chwilówki. I stąd ta koncepcja podniesienia zarobków tej, podstawowych zarobków tej e, sfery budżetowej o dwadzieścia procent, żeby była jasność. To nie jest dla ani prezesów, ani dyrektorów, ani kierowników, to nie jest dla tak zwanej jakiejś erki, która także jest beneficjentem pieniędzy budżetowych. To jest dla szeregowych pracowników. I od siebie powiem tylko tak, ja się bardzo cieszę z tego elementu tego naszego pakietu, ponieważ zawsze mi się wydawało, że gdzieś odeszła w niepamięć taka troska o Polskę rozumną. A ci ludzie, to jest Polska rozumna. Oni, żeby wykonywali dobrze swoje obowiązki, muszą się uczyć, muszą doskonalić swoje umiejętności i naprawdę nie, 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 nie zasługują na to, żeby dwudziestego się rozglądać, czy jeszcze mają pieniądze dla y, swoich rodzin.
Od słów do czynów pan senator Artur Dunin.
Szanowni Państwo, tak, na konwencji Krajowej Platformy Obywatelskiej zrobiliśmy zobowiązanie, złożyliśmy o to, że takie ustawy powstaną, o których mówił już ogólnie pan poseł Cezary Grabarczyk, pani poseł zaczęła o, pod, o podwyżki dla sfery budżetowej dwudziestoprocentowej. My w Senacie już tą część małą, bo małą, tylko dla nauczycieli, ale już wykonaliśmy. W ustawie o karcie nauczyciela wprowadziliśmy dwudziestoprocentową podwyżkę dla y, nauczycieli. Nauczycieli, którzy i w kowidzie, i teraz przy wojnie, y, którą Rosja rozpoczęła z Ukrainą, nauczyciele wykazują olbrzymią empatię, zaangażowanie, aby pomóc dzieciakom przyjeżdżającym z Ukrainy. To dla nich już w Senacie wprowadziliśmy poprawkę o dwudziestoprocentowej wzroście ich wynagrodzeń. Mam nadzieję, aczkolwiek ostatnio na posiedzeniu Sejmu nie została ta wprowadzona ustawa, mam nadzieję, że na najbliższym posiedzeniu Sejmu pani marszałek Witek nie cofnie się, po pierwsze i wprowadzi to na posiedzenie Sejmu, a po drugie cały Sejm przyjmie poprawkę wolnego, demokratycznego Senatu.
Dziękuję. O obligacjach pan poseł Cezary Tomczyk. Bardzo proszę.
Tak, trzeci punkt to obligacje antydrożyźniane. Żeby sobie zdać sprawę, jak wygląda w Polsce inflacja, wystarczy sobie wyobrazić, że każdy z nas po prostu w grudniu już nie zarabia, bo inflacja, która jest dzisiaj na poziomie dziesięć procent albo i więcej, oznacza właśnie tyle, że w grudniu pensja trafia do kosza. Żeby temu zaradzić, proponujemy wprowadzenie obligacji antydrożyźnianych. To znaczy, że każdy Polak i każda Polka mógłby do pewnego limitu, czyli do pięćdziesięciu tysięcy złotych, wykupić obligacje, które będą oprocentowane tak jak inflacja, czyli na dziesięć procent, po to, żeby tych środków nie utracić. Kto jest winny za to, że inflacja dzisiaj w Polsce szaleje? Narodowy Bank Polski. Narodowy Bank Polski obiecywał Polakom, że inflacji nie będzie, że jeżeli coś nam grozi, to raczej deflacja. I dzisiaj Polacy nie mogą tracić swoich oszczędności, dlatego proponujemy właśnie takie rozwiązanie. Dzisiaj, tak jak zresztą nazywa się cały pakiet, pakiet ratunkowy dla polskich rodzin. To jest dzisiaj potrzebne, bo oprócz tego, że zajmujemy się dzisiaj sprawami światowymi, zajmujemy się wojną w Ukrainie, trzeba zająć się też polskimi sprawami, bo one dotyczą nas wszystkich, dotyczą każdego polskiego obywatela i obywatelki. Dziękuję.
Przepraszam, ja dopytam tylko, mówił Pan o oprocentowaniu tych obligacji. Czy to będzie oprocentowane zmienne, które będzie zachowywać równowagę z jakby wzrostem inflacji, czy będzie to stałe oprocentowanie na poziomie dziesięciu procent?
Obligacje, jeżeli chodzi o oprocentowanie, muszą być ustalane raz na jakiś czas, wtedy kiedy obywatel zdecyduje się je wykupić. W związku z tym raz na kwartał powinno nastąpić odnowienie takiego oprocentowania, tak aby było ono dostosowane do realiów inflacji. Ja mam szczerą nadzieję, że inflacja jednak się zatrzyma, a nie będzie rosła. Ale to też zależy od tego, czy rozwiązania, które proponujemy, zostaną wdrożone.
Dziękuję. Chcemy chronić zarówno kredytobiorców, jak i banki przed złymi kredytami. I o tym pan poseł Krzysztof Piątkowski.
Możemy prosić na środek?
Dziękuję.
Szanowni Państwo, minęły dokładnie dwa lata, odkąd prezes Adam Glapiński powiedział coś wyjątkowo nieodpowiedzialnego i powiem wprost głupiego. Ostrzegał przed deflacją obywateli Polski i bagatelizował problemy związane z inflacją. Potem jeszcze wielokrotnie wypowiadał się na ten temat w taki sposób, że również pod wpływem tej nieodpowiedzialnej opinii bardzo wielu Polaków, szczególnie młodych Polaków, zdecydowało się zaciągnąć kredyty hipoteczne. I dziś e, ich raty kredytów, e, które płacą co miesiąc za to, że są właścicielami wymarzonych mieszkań, rosną w sposób niebotyczny i niewyobrażalny, doprowadzając niektórych z nich do bankructwa. I dlatego cieszę się i powiem wprost, jestem szczęśliwy z tego, że wśród tych trzech ważnych postulatów pojawiła się również zapowiedź zamrożenia kredytów hipotecznych, mówię o ich oprocentowaniu.
Z datą czy z danymi, jakie obowiązywały w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To ma pomóc tym wszystkim ludziom w utrzymaniu się zwyczajnie przy życiu i doprowadzić i uniknąć tego, żeby ci ludzie musieli kiedykolwiek w najbliższym czasie pozbywać się swoich mieszkań, bo te raty kredytu ich topią i rujnują ich życie osobiste. Chciałem powiedzieć przy okazji, jako członek Komisji Finansów, który niedawno głosował przeciwko wyrażeniu pozytywnej opinii co do kandydatury pana prezesa Glapińskiego, że jest to najgorszy prezes Banku Centralnego, jaki kiedykolwiek był w Polsce, przynajmniej według Global Finance, ale też według opinii publicznej, bo ona była w tym zakresie badana. Mam nadzieję, że ostatecznie prezes Glapiński nie zostanie prezesem na nową kadencję. Mam nadzieję, że zabraknie Prawu i Sprawiedliwości głosów w tym zakresie, ale poza wszystkim cieszę się z tego, że ten nasz pakiet zaproponowany przez przewodniczącego Donalda Tuska i publicznie ogłoszony pakiet, o którym teraz mówimy, spowoduje, że ci młodzi ludzie, którzy kiedyś zaufali tej władzy i na podstawie tego, co mówili, zdecydowali się na kupno mieszkania i zdobycia kredytu hipotecznego, teraz ostatecznie dadzą sobie radę.
Pani posłanka Agnieszka Hanajczyk.
Dzień dobry Państwu. W nawiązaniu do tego, co powiedzieli moi koledzy, co powiedziały moje koleżanki. Ja chcę powiedzieć, że tak naprawdę ta dzisiejsza konferencja jest również o totalnym załamaniu zaufania do państwa. Bo czym można nazwać, w jaki sposób można określić y, wszystkie wypowiedzi prezesa Glapińskiego? Oczywiście, że możemy mówić prezes Drożyzna Glapiński, prezes Adam Jastrząb Glapiński, który rozdziobie do końca y, drobne wróbelki kredytowe, ale mówiąc y, zasadniczo, mówiąc poważnie, y, tak naprawdę dzisiaj walczymy o państwo, które powinien mieć jakiś, powinno mieć jakiś trwały, mocny fundament. Szanowni Państwo, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, Polska jest w absolutnym ogonie zaufania do państwa. To jest około dwudziestu siedmiu procent. Dzisiaj mówi się, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok to będzie totalny upadek zaufania. Wyobrażam sobie, że zostanie nam końcówka siedem procent, ale inflacja pewno będzie pod trzydzieści procent. Ja nawet nie wiem, jakich słów użyć, jak określić słowa pana prezesa, które dzisiaj są naprawdę koszmarem dla wielu Polaków.
Jak określić to, o czym codziennie mówimy, co jest często tematem memów, jego wynagrodzenia, jego premie i ktoś staje przed kamerą i mówi, że jest jastrzębiem. Szanowni Państwo, ja mam nadzieję, że dzisiaj rozmawiamy naprawdę o państwie, w którym Polacy chcą żyć, z którego nie chcą uciekać. Jeśli biorą kredyt, to nie może być tak, że okazuje się, że robi się spirala zadłużeń, spirala inflacji. Najkrócej można powiedzieć, czy leci z nami pilot? Mamy wrażenie, że od dawna nie i propozycje y, Platformy wychodzą naprzeciw. Tak naprawdę w gruncie rzeczy y, próbujemy ratować to, co zepsuł PiS.
Pani posłanka Małgorzata Niemczyk.
Dzień dobry, szanowni państwo. Premier Mateusz Morawiecki i jego zakłamywanie rzeczywistości. Od jakiegoś czasu jesteśmy wszyscy świadkami organizowanych licznych konferencji przez pana premiera, na których problem inflacji próbuje zgonić na wszystkich. A tak naprawdę inflacja rozpoczęła się, tak jak widać na tym wykresie, od dwa tysiące szesnastego roku, która systematycznie wzrastała, a szczyt inflacji rozpoczął się od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zagalopował już do jedenastu procent. Za siedem, siedemdziesiąt procent tej inflacji odpowiada właśnie rząd. Rząd premiera Mateusza Morawieckiego oraz Rada Polityki Pieniężnej, gdyż inflacja bazowa jest na poziomie ośmiu procent, a to oznacza, że tylko trzy procent to czynniki zewnętrzne, czyli wojna, czyli inne rzeczy, na które nie mamy wpływu. Szanowni Państwo, dzisiaj premier Morawiecki zachowuje się jak rzecznik własnego rządu. Jeździ od miasta do miasta i próbuje zgonić tą inflację dla innych, na innych, że to nie jego rząd jest winny. Przypomnę, Szanowni Państwo, kwoty. Mięso drobiowe trzydzieści dwa procent, tłuszcz roślinny trzydzieści procent, cukier dwadzieścia cztery procent, mąka dziewiętnaście procent, pieczywo siedemnaście procent. Inne rzeczy również po jedenaście procent, po piętnaście procent. Tak więc koszyk zakupowy, o którym mówił pan poseł Cezary Grabarczyk na święta, był naprawdę bardzo drogi. Szanowni Państwo, z inflacji na poziomie jedenastu procent cieszą się rządzący. Dlaczego? Dlatego, że do budżetu państwa wpłynie dodatkowe dwadzieścia miliardów złotych i nie chcą się tymi dwudziestoma miliardami złotych podzielić z Polakami. Dzisiaj ogłosili kolejny program Kolej Plus. A gdzie program Mieszkania Plus, Mosty Plus, Samochody Elektryczne Plus? One nadal nie są zrealizowane. Te dwadzieścia miliardów powinno wrócić do kieszeni Polaków właśnie za pomocą naszego pakietu ratunkowego dla polskich rodzin, gdyż następuje drenaż kieszeni i oszczędności systematycznie maleją. Przypomnę jeszcze o niegospodarności, szanowni państwo.
Ponad trzysta milionów kara za Turów, ponad siedemset pięćdziesiąt milionów kara za Izbę Dyscyplinarną, sześć miliardów wydane na propagandę T V P PiS, jeden i trzy miliardy zmarnowane w elektrowni ostrołęckiej, siedemdziesiąt milionów wybory kopertowe, respiratory, maseczki, pięćdziesiąt sześć miliardów skonsumowane przez rząd ze sprzedaży praw do emisji, trzysta dwadzieścia pięć milionów przekazane na ojca Rydzyka i podmioty z nim związane, dwadzieścia dwa miliony Komisja Macierewicza, sto milionów zakupy limuzyn, trzysta milionów C P C K, tak naprawdę C P, Centralny Port Komunikacyjny. Tak naprawdę, szanowni państwo, oszczędność, realne gospodarowanie środkami finansowymi i brak rozrzutności może przyczynić się, że wspólnie stłumimy tą inflację, która zaczyna nam się utrwalać i boimy się, że może zostać z nami bardzo długo.
Szanowni Państwo, za inflację odpowiada państwo polskie, polski rząd, Narodowy Bank Polski, a także Rada Polityki Pieniężnej. W tej sytuacji parlament nie może być bierny, także opozycja nie jest bierna, przedstawia pakiet ratunkowy dla polskich rodzin. Liczymy, że pani marszałek wprowadzi nasze projekty do porządku i będziemy obradować nad tymi propozycjami. Platforma Obywatelska chce otoczyć polskie rodziny opieką. Rozłożymy parasol nad polskimi rodzinami. Dziękujemy. Czy są pytania?
Czy